Cześć! Pewnie wielu z Was miało lub będzie miało kontakt z żaglami. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam kilka węzłów, które mogą Wam się przydać w zabawie z żaglami. Pierwszym węzłem jest ósemka. Należy ona do stoperów. Wiąże się ją na końcach lin, by nie uciekały z klus oraz bloczków. Wygląda ona w ten sposób. Wiążemy jakby supełek, tylko przekładamy dodatkowo jeszcze raz linę dookoła i zaciskamy. Wygląda jak ósemka. Kolejnym węzłem jest węzeł płaski prosty. Służy on do łączenia lin o podobnej grubości. Wiążemy go na dwóch linach, wiążąc supełek, a następnie wiążemy supełek, ale w odwrotną stronę. Tak wygląda węzeł prosty, płaski. Jest on bardzo łatwy do rozwiązania. Kolejnym węzłem <clears throat> jest węzeł ratowniczy. Jest to niezaciskowa pętla, kiedyś wykorzystywana do, do wiązania siebie do łódki w momencie wypadnięcia do wody, jednak jest to już niepraktykowane z racji innych środków bezpieczeństwa. Wiąże się go w ten sposób. Robimy pętlę i następnie na linię, która znajduje się w waszej niedominującej ręce, robimy pętelkę, tak by, by lina odchodząca w waszym kierunku była na górze. Następnie wyciągamy tą linę tą pętelką, przekładamy za tą i wracamy z powrotem do tej pętelki. Następnie zaciskamy. Jest to niezaciskowa pętla. Dla ułatwienia można sobie opowiadać historyjkę i wygląda ona tak. Jest jama. Z jamy wychodzi smok, porywa księżniczkę, wraca do jamy i wciąga ją za sobą. I mamy pętlę. Kolejnym węzłem, który przyda się Wam na pewno, ponieważ Wasi sternicy będą go od Was wymagać bardzo często, jest węzeł knagowy. Tutaj mam przygotowaną przez siebie knagę. Przywiążę sobie teraz węzłem płaskim dwie, jedną linę do drugiej, żeby mi to ułatwić. I knaga jest przytwierdzona do łódki. Węzeł knagowy wiąże się w ten sposób. Okłada się najpierw za jedno ucho knagi, na krzyż, na krzyż i robimy pętelkę. Następnie zaciskamy. Istotne jest to, by dwie liny, które są pod spodem, przebiegały równolegle do siebie. Tylko wtedy węzeł knagowy będzie sprawny.
Ostatnim węzłem, który chciałbym Wam dzisiaj pokazać, jest węzeł cumowniczy. Wiąże się go na polerach. Dla przykładu dzisiaj użyję kubka termicznego. Najpierw obkładamy linę przez poler. Następnie przekładamy ją dookoła drugiej liny, drugiej części liny. Wracamy z powrotem dookoła polera i następnie wiążemy na tej linie półsztyki. Wygląda to w ten sposób, że wiążemy pętelkę, przekładamy końcówkę przez nią, zaciskamy. Następnie robimy pętelkę w tą samą stronę, jest to bardzo istotne. Przekładamy linę i zaciskamy. Ten węzeł jest zakończony pełnym sztykiem. Dobrze, to wszystkie węzły, jakie chciałem Wam dzisiaj pokazać. Dziękuję.